Najważniejsze zwycięstwa przychodzą zawsze po największych trudach, ponieważ wszystkie inne pozostają niedocenione.
Nie zginie Polska, nie zginie. Żyć będzie po wieki wieków w potędze i chwale.
Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty na stałe wpisał się w pamięć wszystkich Polaków. Nawet dziś, po stu latach, wspomnienie tamtych wydarzeń pozostaje niezatarte. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości nastał żmudny proces odbudowy kraju. Odbudowy duchowej i fizycznej. Wszystkiemu, co przez ponad sto lat kształtowano i chroniono przed utratą podmiotowości, nadawano nowy kształt. Józef Piłsudski, ojciec polskiej niepodległości, tak pisał w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo. Zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska. Kto chce, ten może. Kto chce, ten zwycięża. Byle chcenie nie było kaprysem lub bezmocy. Wspólnym wysiłkiem wszystkich obywateli zakwitała na nowo polska gospodarka, kultura i nauka. W okresie wielkich projektów gospodarczych i społecznych narodziła się myśl, by właściwe miejsce na mapie drugiej Rzeczypospolitej odnalazła także kultura fizyczna. Budowano stadiony, boiska i sale gimnastyczne, które miały pomóc w wychowywaniu przyszłych pokoleń w duchu zdrowej rywalizacji i olimpijskich wartości. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku pod przewodnictwem marszałka Józefa Piłsudskiego odbyło się pierwsze posiedzenie Rady Naukowej Wychowania Fizycznego, która, jak się miało później okazać, dała początek pierwszej w Polsce samodzielnej wyższej szkole mającej kształcić nauczycieli wychowania fizycznego dla szkół i wojska, instruktorów i trenerów, aby niezmożony był duch i siła fizyczna narodu. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, dwa lata po posiedzeniu Rady Naukowej i niespełna rok od wmurowania kamienia węgielnego, w mury Centralnego Instytutu Wychowania Fizycznego wstępuje stu dziewiętnastu słuchaczy, którzy rozpoczęli pierwszy rok akademicki. Od samego początku funkcjonowania w Centralnym Instytucie Wychowania Fizycznego prowadzone są przez wybitnych naukowców badania w zakresie szeroko pojętej kultury fizycznej, zajęcia dydaktyczne, a także treningi sportowe. To codzienność bielańskiego kampusu. Instytut, zgodnie z założeniami swoich inicjatorów, staje się miejscem pionierskich projektów badawczych, Ale także miejscem, w którym swoją drogę do mistrzostwa rozpoczynają najwięksi sportowi herosi dwudziestolecia międzywojennego. Pracownicy i studenci Centralnego Instytutu Wychowania Fizycznego Kazimierz Laskowski, Janusz Kusociński, Leszek Lubicz-Nycz, Władysław Dobrowolski oraz dwójka wioślarska Roger Verey i Jerzy Ustupski zdobyli dla Polski pięć z dwudziestu medali, które znajdowały się w polskim dorobku okresu międzywojnia. Tak rodziła się historia bielańskiej uczelni na Igrzyskach Olimpijskich. Lata trzydzieste dwudziestego wieku to nie tylko rozwój naukowy i sportowy Instytutu. Studia zostają przedłużone do trzech lat. Absolwenci otrzymują uprawnienia właściwe dla studiów uniwersyteckich, a uczelnia otrzymuje statut oraz nazwę, z której znana jest do dnia dzisiejszego. Akademia Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego. Kolejnym krokiem w rozwoju warszawskiej A W F było przyznanie uczelni w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku praw do nadawania stopni magisterskich. W Akademii kształci się wówczas już blisko dwustu pięćdziesięciu studentów, szykujących się do rozpoczęcia jubileuszowego dziesiątego roku akademickiego, który przerwała wojna. W czasie drugiej wojny światowej działalność uczelni została zawieszona. Na terenie Akademii stacjonowały wojska niemieckiej Luftwaffe. Okupant zlikwidował wyposażenie laboratoriów, księgozbiory oraz urządzenia sportowe. Pracownicy i studenci zasłużyli się swoją odwagą i zaangażowaniem w walce z wrogiem. Walczyli na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Ginęli jako żołnierze oraz ofiary obozów niemieckich i sowieckich. Wśród tych, którzy zginęli i polegli w walce, są między innymi olimpijczycy Janusz Kusociński, Eugeniusz Lokajski, Bronisław Czech.